Witam Państwa serdecznie. Doktor Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, terapeuta holistyczny, radca życiowy, Instytut Esopositiv. Dziś mamy takie imiona jak Aleksandra, Balbina, Eugenia i Oktawia. Osobowość, ta, która naciera. Charakter dziewięćdziesiąt osiem procent, promieniowanie dziewięćdziesiąt osiem procent, rezonans siedemdziesiąt trzy tysiące drgań na sekundę, kolor niebieski. Główne cechy: wola, aktywność, towarzyskość, zmysłowość. Totem roślinny głóg, totem zwierzęcy hipopotam, znak baran. Trudno im się oprzeć, gdyż jak ich totem głóg są zarazem wdzięczne i kłujące. Rzucają się na oślep i uderzeniami głowy torują sobie drogę. Mają także dar wplątywania się w beznadziejne sytuacje, w których potem trudno im wybrnąć. Psychika. Potrzebują szerokich kontaktów ze światem. Mają płodną, ale trochę spaczoną wyobraźnię i makiaweliczny umysł. Są nadmiernie zaborcze, marzą o posiadaniu niewolników, poczynają od rodziców. <laughs> Wola. Gdyby charakteryzować czołg albo buldożer, znalazłoby się pod podobnie silną wolę. Zatrzymanie się jest dla nich cofaniem się, a cofanie porażką. Biada tym, którzy nie mogą za nimi nadążyć. Pobudliwość. Całkowicie pod kontrolą. Pragną niezależności, mają skłonność do szukania przygód. Zdolność reakcji. Niebezpieczna, gdy sprawy nie przyjmują pożądanego przez nie obrotu, a winny tego wpadnie im w ręce. Mężowie tych pięknych tygrysic z trudem przeżyją te straszne godziny. A wy, rodzice, trzymajcie się mocno. Aktywność oszałamiająca i zaraźliwa. Przy nich wszystko musi być w ruchu, a raczej wszyscy. Rodzice, koledzy, potem mąż i dzieci. Pociąga je wszystko, co związane jest z podróżami, a także zawody medyczne i paramedyczne. Potrzebują władzy, mogą więc być dyrektorami szkół, sekretarkami dyrektora i tak dalej. Doskonale się przystosowują, jeśli są paniami sytuacji, ale znacznie gorzej, gdy zależą od czyjejś woli. Intuicja średnia, jeśli mają nosa, nie jest to wynikiem intuicji, ale raczej najsubtelniejszej logiki. Inteligencja bardzo praktyczna, bardziej niż błyskotliwa, całkowicie na usługach działania. Uczuciowość jest zadziwiającym koktajlem przyjaźni, zmysłowości, seksu. Rzucają się w objęcia napotkanych ludzi, potem o nich zapominają, znów ich odnajdują. Nie oczekujcie od nich ciągłej czułości. Moralność nieco giętka. Gdy chcecie, by odgrywały świętoszki, gdy wszystkie bębny piekła wyzywają je na sabat? Hmm.
Moralność. To już było. Zdrowie. Dobre, ale nie służy mu ich tryb życia. Brak snu, nieregularne posiłki i tak dalej. Słabe punkty. W młodości układ oddechowy, zwłaszcza płuca, uważać na wypadki, złamania kości spowodowane nieostrożnością tych burzliwych charakterów. Zmysłowość. Wszystko albo nic. Nieraz ulegają gwałtownym porywom, tylko wielka miłość może je pohamować. Dynamizm. Na najgorszym poziomie. Towarzyskość. Otoczenie nieraz przerażone jest ich werwą, ale ma pewność, że przy nich coś się będzie działo. Może trudno jest z nimi żyć, ale żyć bez nich też bardzo nudno. Podsumowanie. Starajmy się podążać za tymi czołgami, które co rano wyruszają na wojnę. No, ładnie tutaj y, podsumowali. Oczywiście y, nie bierzcie tego, drogie panie, do siebie. Przypominamy, że to jest tylko sugestia y, autora książki y, i osób, które przeprowadzały badania. Niemniej jest to na pewno bardzo ciekawa analiza.